Widzimy klientów z jednej branży, którzy mają skuteczność sprzedaży handlowców pięć procent, a inni mają trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. No niesamowite różnice. I próbowaliśmy zrozumieć, na czym polega ta, dlaczego tak jest. I słuchajcie, wszystko zależy od dwóch rzeczy. Od kwalifikacji leadów. Mamy klientów, którzy robią ofertę dla wszystkich w tych trudnych czasach i mamy ofertę, mamy przykłady klientów, którzy nie robią oferty prawie dla nikogo, czyli kwalifikacja. I widzimy, że ci, którzy bardzo mocno kwalifikują, są bardzo szczerzy w rozmowie, mówią otwar- otwarcie pytają o budżet, o proces decyzyjny i mówią, że jak nie ma potwierdzenia, nie robią oferty. Oni mają bardzo wysokie skuteczności w zamykaniu, plus tutaj też mamy różne podejścia, kiedy je, ci, ci sami klienci, przez to, że mają tak mało kontraktów w lejku, też mają bardzo małe zespoły sprzedażowe. One się bardzo skurczyły w ostatnich latach i w związku z tym ci handlowcy, którzy zostali, bardzo często są wybitni, najlepsi, często są to osoby kierujące firmą.